Dzień dobry Państwu. Jak zwykle z siedziby Mazowieckiej Regionalnej Organizacji Turystycznej witamy serdecznie i y, spieszymy do Państwa z kolejną porcją informacji, że dzieje się na Mazowszu. Oczywiście y, dzieje się wszystko w warunkach roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale dzieje się. Katarzyna Borowiecka, dla porządku jeszcze się przedstawię, ale y, wielką przyjemnością jest przedstawienie gościa również. Piotr Dutkiewicz, witam.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Naszą bohaterką dzisiaj będzie Wkra, Rzeka Wkra, a jeszcze dopowiedzmy Czysta Wkra, bo tak się nazywa akcja, o której będziemy rozmawiać, której jesteś współorganizatorem.
Rzeka, rzeka Wkra, tak.
Zanim dojdziemy do, do tegorocznej edycji, to powiedz, jak to się zaczęło.
Zaczęło się bardzo, bardzo dawno temu od powołania Stowarzyszenia Sympatyków Rzeki Wkry, które zjednoczyło wszystkich działających nad rzeką Wkrą, wszystkich, dla których rzeka Wkra jest ważna, dla, dla których nad rzeką Wkrą jest dobrze, jak się dzieje, dla których czysta rzeka Wkra, bo jakby taki jest założenie, takie jest założenie tej akcji, taki jest cel tej kampanii, ma znaczenie. Wiadomo, czysta rzeka to dobra rzeka, a jak wszyscy wiemy, to rzeka Wkra jest jedną z najczystszych rzek nie tylko na Mazowszu, ale także w całej Polsce. Ale rzeka Wkra jest także rzeką bardzo turystyczną, czyli rzeką bardzo mocno obleganą przez turystów, przez mieszkańców, przez działkowiczów, przez osoby, które chcą odpocząć, wyskoczyć z Warszawy choćby na kilka godzin gdzieś na, w plener, to rzeka Wkra jest jakby pierwszym wyborem, bo jest blisko, bo jest czysto i jest płytko.
Mhm.
I chcemy, żeby tak zostało.
I to jest taka familijna, rodzinna też, prawda? Bo to jest rzeczywiście...
Taka bardzo, bardzo lajtowa, bardzo przyjemna i bardzo kolorowa i barwna rzeka. Dużo, dużo zieleni, dużo ryb, dużo ptaków i piękne krajobrazy.
To co się dzieje, że trzeba tego typu akcje organizować i jak to się stało, że właśnie stowarzyszenie się, się tym zajęło?
Myślę, że jest to tak zwany, czy może nie tyle co przerost, co y, rzeka stała się ofiarą swojego sukcesu. Y, Bo jeżeli nad rze- o, rzek- o rzece nikt nie wiedział, to nad rzeką było pusto. Jeżeli o rzece dowiedzieli się pierwsi turyści, to było jeszcze w porządku, ale kiedy nad tą rzeką przebywa w szczycie sezonu kilka tysięcy osób jednocześnie, to jednak nasze społeczeństwo nie do końca jest wychowane w takim duchu ekologicznym i w duchu sprzątania po sobie. Często jest tak, często jest tak, że ten wypalony grill jest cięższy od tego nowego, który był który przed rozpaleniem.
Jest taki odruch, żeby a, coś za siebie wyrzucić, tak?
I on po prostu zostaje nad tą rzeką, zostaje w tej rzece, zostaje nad brzegiem tej rzeki. Także to jest jakby problem, który nasza akcja ma na celu rozwiązać. Pozbawić rzekę ze śmieci, edukować uczestników naszych spływów i osób przebywających nad rzeką, że warto po sobie posprzątać.
Ja jak usłyszałam grill, to się aż złapałam za głowę, bo myślałam, że będziemy rozmawiali o plastikowych butelkach, papierach, nie wiem, jakichś...
Znaczy to są takie rzeczy, które wyrzucić jest najłatwiej.
Mhm.
Plastikowe butelki, puszki po napojach gazowanych różnego rodzaju. To po prostu jest standard, który znajdujemy w rzece.
Wyławiamy w trakcie naszych akcji wiele dziesiąt worków pełnych tego typu skarbów, ale wyławiamy także opony samochodowe, wyławiamy drzwi od lodówek, wyławiamy stare wanienki do kąpieli noworodków, także skarbów jest dużo. Trochę żałuję, że nie wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić Muzeum Skarbów Rzeki Wkry. Myślę,
To jest bardzo ciekawy pomysł rzeczywiście. Ja, ale trochę nawiążę do, do jakiegoś swojego takiego doświadczenia, bo miałam kiedyś okazję uczestniczyć reportersko jako dziennikarka na innym kontynencie, w, w Los Angeles, w czyszczeniu rzeki L A River. I tam takie same rzeczy były wy, wyławiane, więc to nie jest typowo polska cecha, że wyrzucamy wszystko i wszystko zostawiamy. I ten ciężki grill po wykorzystaniu i drzwi od lodówki. Dwa kontenery przeczytałam, że w ostatniej akcji tej jesiennej były, były śmieci.
tak, było tego bardzo dużo, bardzo dużo tego było. Tak.
To jest memento dla wszystkich, którzy jeżdżą odpoczywać nad rzekę, na łono natury także, żeby się zastanowili nad tym, co zostawiają za sobą, bo to jest nasze wspólne dobro i myślę, że wszystkim nam zależy na tym, żeby dbać o to. To zanim opowiesz o tym, jak to wygląda, bo to jest też fantastyczny sposób na spędzenie czasu, taka akcja, ale też myślę na nawiązanie różnych więzi towarzyskich, koleżeńskich i myślę, że też pojawiają się osoby, które rokrocznie przyjeżdżają, czy, czy każdego sezonu przyjeżdżają do was i, i się tym zajmują. To popatrzmy przez moment, jak to wygląda. Poczujmy ten klimat.
Piotr Dutkiewicz jest naszym gościem. Rozmawiamy o akcji Czysta Wkra. Bardzo się cieszę, że Wkra jest bohaterką, bo też jest to taka piękna polska nazwa, jak w ogóle dopływy Wisły mają piękne polskie nazwy, ale Wkra jest jakąś taką moją faworytką od czasów, kiedy się tych dopływów, <laughs> muszę powiedzieć, uczyłam na geografii w podstawówce. Przez te, przez te trzy spółgłoski, które, które się znajdują w tej nazwie i tylko jedną samogłoskę. No ale porozmawiajmy nie o sprawach językowych, tylko o tym, jak takie czyszczenie przebiega i jak to organizujecie od strony logistycznej chociażby. Wszyscy chętni, którzy, którzy przyjeżdżają, no, jakim zabiegom waszym muszą się poddać.
Na naszą akcję możecie zapisać się tak naprawdę już od dzisiaj. Jak to zrobić najprościej? Wejść na fanpage na przykład naszej Wkry, znajdziecie tam plakat, na którym wyszczególnione są wszystkie, wszystkie podmioty, które biorą udział w akcji.
Sporo jest tych podmiotów rzeczywiście.
Tak, jest to większość podmiotów zlokalizowanych w najbliższym sąsiedztwie rzeki. Czyli wszystkie te firmy możemy uznać, że są odpowiedzialne społecznie i zależy im, żeby ta turystyka rozwijała się w dobrym kierunku i oby tak dalej.
Bardzo dobrze.
Także wracamy do plakatu. Wybieracie sobie operatora kajakowego, czy ewentualnie jakiś punkt, jakiegoś usługodawcę, który działa nad Wkrą, zgłaszacie się do niego i to już on jakby kieruje was, co macie zrobić i kiedy. Tak jak powiedziałem, zapisujemy się już od dzisiaj, od rana możemy się zapisywać, dzwonimy, rejestrujemy miejsce i rezerwujemy, kochani, miejsce, bo czasy mamy dziwne, czasy mamy pandemiczne i tych miejsc tak naprawdę jest bardzo, bardzo mało. One są bardzo mocno ograniczone przez aktualnie panujące nam obostrzenia, tak, pod którymi się musimy dostosować. I jak dalej? Zarejestrujecie się, przychodzicie w umówione miejsce i o dziesiątej rano w sobotę startujemy. Nasze busiki wywiozą was na wybrane odcinki. Dostaniecie od nas woreki, dostaniecie od nas rękawiczki, dostaniecie od nas kajaki, kapoki, wiosła i wszystko, co jest wam potrzebne od tego, żeby zgodnie z Z panującym rozporządzeniem uprawiać sport w małych grupach, czyli na chwilę obecną jest to dwadzieścia pięć osób. Spływacie razem z nami z nurtem rzeki, zbieramy śmieci i na koniec te śmieci my zabieramy, oddajemy je do, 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 do przetworzenia, oddajemy je do składów śmieci, które je jakby już z, zutylizują za nas, tak?
Zutylizują jakoś. Mhm.
Bo jakby my tego nie robimy. Natomiast po akcji zapraszamy Was na ognisko, które się będzie nad rzeką paliło w wybranym miejscu. Tam będziecie mogli upiec sobie kiełbaskę, zrobić pamiątkowe zdjęcie i dowiedzieć się więcej o akcji, która, mam nadzieję, odbędzie się na jesieni już w swoim normalnym trybie. W tym roku niestety żadnych imprez towarzyszących nie będzie, bo robić ich nie możemy. Także będzie to czysto ekologicznie, czysto społecznie, czysto, czysto i zdrowo.
Tak, to jeszcze zatrzymałabym się przez moment na tym, że rzeczywiście no, rzeka jest podzielona na odcinki i to nie jest tak, że spływamy kajakiem przez całą <laughs> Wkrę, bo to by trochę trwało dłużej.
Dokładnie tak.
Więc to wy dzielicie uczestników na konkretne grupy.
My dzielimy rzekę na odcinki i wywozimy uczestników na odpowiednie odcinki, tak żeby nasza akcja swoim zasięgiem objęła możliwie największy zasięg, największą długość tej rzeki. Natomiast średni odcinek, który każdy z Was będzie mógł z nami posprzątać, to jest około ośmiu kilometrów. Staramy się, żeby nie było to więcej, żeby Was za bardzo nie eksploatować i żebyście mieli siły jeszcze na coś więcej tego dnia, niż tylko na samo sprzątanie.
A powiedz to, jeśli chodzi o, o, o kwestię bezpieczeństwa, bo mówisz kajaki, kapoki, ale no też powiedziałeś o tym, że, że, że Wkra to jest przyjazna rzeka, ale jak to, jak to wygląda, gdyby ktoś się niepokoił?
Rzeka jest przede wszystkim bardzo płytka, rzeka jest bardzo bezpieczna i bardzo rodzinna. Każdy nasz uczestnik otrzymuje, tak jak wspomnieliśmy, od nas kapoczek, który na siebie zakłada i gdyby, nie daj Boże, wpadł do tej rzeki, no to wiadomo, że ten kapok go na powierzchni wody utrzyma, a opiekunowie odcinków w razie czego służą zawsze wsparciem, radą i pomocą, gdyby ktoś nie wiedział, jak ma tym kajakiem płynąć. Co ważne, ta akcja jest dla Was bezpłatna, kochani, także żadne kajaki, żadne kiełbaski, nikt od Was żadnych opłat pobierał nie będzie.
A przy okazji można, tak jak powiedziałam, różne więzi zadzierzgnąć i to mi się bardzo podoba.
Dokładnie tak.
Jakie ty masz wspomnienia z tych akcji? Takie twoje osobiste, nie jako organizatora, ale um, ile już się odbyło?
Tym, ra- tym razem będzie to akcja numer czternaście.
Mhm. Czy już trochę wspomnień się nazbierało, jestem pewna.
Także akcji było już, akcji, akcji już kilka było, tak, wspomnień jest bardzo dużo. Yy, natomiast ja wiem, czy mamy czas, żeby się nad nimi wszystkimi teraz rozwodzić.
Nie, ja nie mówię, że nad wszystkimi, ale no to, to, to taką twoją jakąś osobistą refleksję pytam teraz.
Hmm.
Bo jednak jesteś w tym od początku i organizujesz to, wiesz.
Znaczy może niekoniecznie od początku, bo ja jak wspieram tą akcję po raz czwarty, nie jestem w niej od początku.
No, to cztery razy to też jest sporo.
Cztery razy to tak, niestety w zeszłym roku jedna z akcji nam została odstrzelona również przez wspaniałego koronawirusa.
No, jesteśmy wszyscy już troszeczkę przyzwyczajeni do tego, że różne rzeczy nam się przesunęły.
Ale ja myślę, że jakby najciekawszymi takimi wspomnieniami z tych akcji są skarby, które z tej rzeki przepływają na tych kajakach.
<laughs>
Nie wiem, czy wiecie, ale przywieźć oponę od tira kajakiem to jest naprawdę duże wyzwanie.
No, to jest rzeczywiście ciekawe, ale
Ale się dało. Się dało, takie opony do nas docierały. Można je poglądać w fotorelacjach, w filmach, w zdjęciach.
i zobaczyć, co się nad tą Wkrą działo.
To jest rzeczywiście. Harcerze też dołączają zazwyczaj.
Harcerze dołączają, bardzo mocno nas wspierają i, i, i bardzo serdecznie również zapraszamy, jeżeli chcielibyście dołączyć swoją drużyną, swoim zastępem, to dzwońcie, piszcie, pomożemy wam zorganizować transport, jeżeli potrzebujecie.
Mi się bardzo podoba, jak ty mówisz, oczywiście ja czuję ten cudzysłów, skarby Wkry i skarby akcji Czysta Wkra, ale myślę, że chociażby taką internetową galerię można by utworzyć, żeby unaocznić ten problem jednak, bo, bo jest to coś, co mnie nie przestaje zaskakiwać, jak mocno jesteśmy jeszcze cały czas nieświadomi tego, że to jest coś, o co wszyscy powinniśmy dbać i z czego wszyscy korzystamy.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Zwłaszcza teraz, prawda, kiedy, kiedy rzeczywiście no, ziemia i świat są na takim etapie, <laughs> że, że warto jeszcze bardziej dbać.
Myślę, że sobie to wszystko wszyscy uświadomimy, jak będzie za późno, czyli rzeką będą płynęły śmieci i nie będzie miejsca dla nas, dla, dla turystów, dla, dla ludzi i brzegi będą zawalone. Oby, oby tak się nigdy nie stało.
Oby nie. Im więcej takich akcji jak wasza, tym wydaje mi się ta świadomość będzie rosła. To jest też przecież tak na pewno, że uczestnicy zgłaszają się. Jak, właśnie jaka jest średnia wieku uczestników i jeżeli chodzi o ograniczenia wiekowe, to co tutaj się dzieje?
Nie mamy żadnych ograniczeń wiekowych. Wiadomo, że dzieci, osoby niepełnoletnie muszą przyjechać ze swoimi opiekunami, z nauczycielami, z, z wychowawcami, z, z wujkami, z ciociami, z kimkolwiek, kto za nich ponosi odpowiedzialność.
Mhm. Kto im pomoże po prostu tę oponę tira podnieść i wrzucić na kajak?
Dokładnie tak. Wrzucić na kajak. Natomiast pływają z nami osoby bardzo młode, pływają z nami osoby w kwiecie wieku, ale również pływają z nami osoby starsze, dla których jest to akcja, kiedy to mają szansę się wyrwać, popływać jeszcze taką pustą rzeką i zrobić tak, jak wspomnieliśmy, za darmo, czyli nie muszą angażować własnych środków, a mogą spędzić naprawdę super dzień.
Mhm. Same plusy w tej historii, rzeczywiście.
Dokładnie tak.
Fantastyczna jest to inicjatywa i bardzo jej gratuluję i bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że jak najwięcej, z pewnością w innych częściach Polski również się odbywają, ale jak najwięcej takich właśnie podnoszących świadomość, podnoszących naszą wrażliwość na to, co dookoła. Piotr Dutkiewicz, bardzo ci dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję.
Trzymam kciuki za...
I zapraszamy na akcję.
E, kto wie, zobaczymy.
Już w najbliższą sobotę.
dwudziestego czwartego kwietnia, najbliższa sobota.
Za pięć dni. Dokładnie tak.
Miejmy nadzieję, że też pogoda dopisze, bo o, ten, <laughs> tak.
Trzymajmy kciuki, bo słońce jest bardzo ważne, jest jednym z czynników, który niewątpliwie pomaga, żeby akcja przetoczyła się z dużym sukcesem.
Pomaga, pomaga te mniejsze skarby, które turyści zostawiają, zauważyć.
Zauważyć, tak.
No ale dziewiętnastego, czyli dzisiaj, to jest rozpoczęcie zapisów. Już można, przypomnij jeszcze gdzie, najlepiej chyba przez facebookowe wydarzenie.
Przez, przez Facebook profil Stowarzyszenia Nasza Wkra, tam wszystko znajdziecie, wszystkie informacje i możemy działać.
Bardzo ci jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję.
Piotr Dutkiewicz. Zapraszamy serdecznie. dwudziestego czwartego kwietnia to jest ta data, kiedy myślę, że zostaliście namówieni na to, żeby w akcji Czysta Wkra wziąć udział, a my oczywiście będziemy do Was wracać wkrótce w tym samym miejscu i z tego samego miejsca, czyli z siedziby Mazowieckiej Regionalnej Organizacji Turystycznej, z kolejnymi informacjami o tym, co dzieje się na Mazowszu. Do zobaczenia.